Hejka, dzień piętnasty, środa. Ten dzień zaczęłam bardzo wcześnie, bo wstałam około godziny szóstej. Zdążyłam nawet nałożyć maseczkę, dlatego moja twarz się świeci. Na śniadanie zjadłam dwa ugotowane jajka z dwoma kromkami chleba. Oczywiście nie zapomniałam o wodzie, którą mam zawsze przy sobie na biurku. W przerwie w pracy zjadłyśmy sobie z Zosią jabłuszko, a po pracy zabrałam się za trening. W ten dzień skupiłam się głównie na plecach, czyli na moim największym kompleksie. Zrobiłam dwa treningi z Pamelą Reif na plecy, jeden trwał dziesięć, a drugi piętnaście minut. I mały spoiler, na następny dzień miałam ogromne zakwasy, więc jak widać, ćwiczenia w domu też działają. Dodatkowo możecie zobaczyć, że hantelki z Pepco poszły w ruch i bardzo dobrze mi się ich używało, ponieważ mi się nie ślizgały. Dodatkowo fajnie było powrócić też do gum, bo powiem Wam, że nie używałam ich przez jakieś pół roku. Na koniec zrobiłam piętnaście minut kardio tanecznego z Matfit i odhaczyłam też dwudziestominutowy spacer z Zosią. Dzięki za oglądanie, do jutra, hej!